Po coś to dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał.
Praca rolników jest trudna, wymaga systematyczności. Bywa, że jest to praca dosłownie dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Dlatego myślę, że świetnie, że są takie wydarzenia, że możemy rolnikom za tą pracę podziękować, docenić ich zaangażowanie. Jest to też święto wszystkich, którzy w jakiś sposób z rolnictwem są e, związani. Jest to święto e, zespołów wiejskich, e, różnych kół e, gos-, gospodyń, e, różnych kół rolniczych i, i wielu naprawdę ludzi. Dlatego ja bardzo się cieszę, że to wydarzenie gości u nas w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej w Wasilkowie. My jako gmina również je wspieramy. Jestem jednym z współorganizatorów tego wydarzenia. Frekwencja widać, że jest bardzo duża, pogoda dopisała i cieszymy się tą okazją właśnie w Wasilkowie. Zarówno zespoły, jak i koła pełnią funkcję integracyjną. Organizują różne właśnie wydarzenia, organizują też życie w naszych wiejskich społecznościach i myślę, że ich rola jest naprawdę nieoceniona. Myślę, że bez nich naprawdę wiele wspaniałych wydarzeń nie miałoby miejsca. Nasza społeczność jest fantastyczna, nie bez kozery śpiewamy, że żadne miasto, żadna gmina nie ma tego, co ma Wasilków. Mamy fantastyczne zespoły ludowe, Wasilkowian, Malwianki, zespół Dąbrówka z Dąbrówek, e, fantastyczne koła gospodyń wiejskich i miejskich. E, Myślę, że też ambasadorami Wasilkowa jest Stowarzyszenie Kreatywne Wasilków, które działa u nas bardzo prężnie. Mamy fantastyczne kluby sportowe i w ogóle fantastyczną społeczność. Wręcz trudno jest wszystkich naraz wymienić.
Dziękujemy za plony, za to, że na naszych stołach możemy spożywać codziennie chleb i oby nam tego chleba nigdy nie zabrakło. Dzisiaj mamy również drugi festiwal kół gospodyń wiejskich. Przeszło dwadzieścia kół jest dzisiaj w skansenie w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej. Był konkurs na najładniejsze stoisko koła gospodyń wiejskich, jak również i koła nie tylko kulinarnie prezentują się, ale również występują na scenie i śpiewają przepiękne pieśni folklorystyczne. Mieliśmy piękne wieńce dzisiaj dożynkowe, również były nagrody. Dużo producentów i produktów lokalnego też osoby się wystawiały.
Obszary wiejskie, bo o nich mówimy, bardzo mocno się zmieniły. Ta polska wieś to teraz nie tylko rolnicy, ale również ludzie, którzy przeprowadzili się i chcą mieszkać na wsi. Tą społeczność trzeba integrować, tak żeby z jednej strony pokazywać jednak, że rolnictwo powinno dalej funkcjonować, ale również tym, którzy mieszkają na wsi, pokazywać, z czym to się wiąże. Dla Wasilkowa tu w skansenie Dożynki Wojewódzkie to ważne święto, bo całe województwo przyjechało, całe województwo może być Razem zarówno wieś, jak i miasto, bo to od razu widać, że również sporo mieszkańców miasta na te dożynki przyjechało i ma świetną okazję właśnie poczuć ten klimat wsi.
Taki swój wymiar ludyczny nabrały dożynki szczególnie w dziewiętnastym wieku, kiedy właściciele majątków ziemskich zaczęli organizować dożynki dla osób, które pracowały na majątkach. No i wtedy taką tradycją zapomnianą na przykład już dzisiaj było polewanie się wodą. Oczywiście symboliczne takie wróżenie dobrego urodzaju na, na następny rok. Zabawa, przekazywanie wieńca dożynkowego. Postatnica, czyli ta najlepiej żnąca żniwiarka, przekazywała dla właściciela dworu wtedy wieniec. I rzeczywiście ten wieniec ściągała z głowy. Z czasem mamy ewolucję, bo te wieńce przybierały coraz większe rozmiary. I już w okresie międzywojennym to święto zostało przejęte bardziej przez Kościół. Nabrało wymiaru takiego religijnego i pojawiły się atrybuty religijne na tych wieńcach, czyli powiedzmy krzyże, jakieś obrazki z y, Maryją czy, czy z Jezusem. Natomiast po drugiej wojnie światowej dożynki z kolei nabrały takiego wymiaru politycznego już, czyli wieńce tutaj były zdobione jakimiś patriotycznymi akcentami, takimi jak na przykład orzeł, prawda, czy, czy herby poszczególnych gmin, więc nastąpiła tutaj taka, taka właśnie ewolucja. A święto dożynek, jak widać, ma się dobrze, trwa. No jest to okazja dzisiaj do spotkania się, do zabawy, więc ten podstawowy sens one zachowały do dzisiaj.
Najważniejsze wydarzenie w roku, bo po pierwsze jednoczy społeczność wiejską, jest okazją do rozmów, też do pokazywania spraw, które trzeba załatwić. Bo oczywiście dziś dziękujemy wszystkim mieszkańcom wsi za plony, za to, że e, możemy być dumni z żywności, którą produkują, bo rzeczywiście tu na Podlasiu e, rolnictwo, e, produkty rolne to jest marka już nie tylko polska, ale i europejska i za to warto wszystkim dziękować rolnikom, samorządowcom, którzy wspierają rozwój wspólnot lokalnych. To jest wspaniała okazja i widać e, dla promocji Wasilkowa, gminy Wasilków. To jest skarb, ten skansen, Muzeum Wsi. Widać, jak tłumnie przybyli tutaj białostoczanie, mieszkańcy całego regionu, jak bardzo trzeba takich spotkań, jak my tak naprawdę kochamy naszą podlaską wieś, jej smaki, zapachy, kolory i zawsze możemy zobaczyć coś nowego.
Wieniec dożynkowy robiłyśmy z kołem naszym gospodyń przez cały tydzień.
Oprócz tego pierwszo musiałyśmy kłosy nazbierać zboża, wysuszyć, no a później już praca przy wieńcu. Co roku jeździmy na e, wojewódzkie dożynki. No i mogę się pochwalić, że w dwa tysiące siedemnastym roku byłyśmy w Spale na dożynkach prezydenckich, bo w Szumowie zdobyłyśmy pierwszy wianek za wieniec tradycyjny. Jesteśmy bardzo zadowolone, bo to przeżycie takie nie każdy może być.
Działamy bardziej społecznie, no, żeby trochę kulturę taką, ludowe śpiewanie rozwinąć na terenie wsi Studzianki, tym bardziej, że to jest wieś bardzo duża, taka przyszłościowa, która się w przyszłości na pewno bardzo dobrze rozwinie i będzie na, praktycznie można powiedzieć miastem. Tu można spotkać y, wielu rolników, wiele kół gospodyń wiejskich, wiele zespołów, wiele różnych środowisk z różnych gmin, żeby, żeby te osoby mogły y, się zaznajomić nawzajem ze swoim i repertuarem, i z, i z gastronomią, jakie artykuły y, przygotowują. I często dochodzi do takich wymian, że jakieś różne przepisy kobiety z koła gospodyń wiejskich wymieniają, bo na, są naprawdę niektóre przepisy dobre, nowoczesne. Wiem, że są, przychodzą do nas przepisy też y, kulinarne. Nie, nie zdradzę, jakie to koło gospodyń wiejskie, ale przychodzą z Litwy, z Wilna dokładnie. I miałem okazję degustować. Rewelacja. E, rewelacja, to była sałatka jakaś z marchewki. E, ciasto z marchewki.
Jakby czy ten kraj Siuk sobie bye bye. To daj, daj Boże mi daj, daj Boże mi daj, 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 daj. To jest Ameryka, to słynne U S A, to jest kochany kraj, na ziemi raj.
Zdrowia, wytrwałości, zadowolenia z pracy, no, żeby ta praca im dawała jakieś wymierne korzyści, żeby byli z tego dumni, że są rolnikami.
Przede wszystkim spokoju i stabilności, bo chyba właśnie tego potrzebują polscy rolnicy, aby to nie było tylko święto dla polityków i pięknych przemów, ale święto, w którym będą mogli w końcu czuć satysfakcję ze swojej pracy, z kosztów tej pracy i z zysków, jakie ta praca im przynosi, a przynosi również dla nas wszystkich, którzy z dobrodziejstwa wsi korzystają.
Dobrego urodzaju, dobrej pogody, żeby był tak jak dzisiaj słoneczny, ale też i deszczowy i żeby te zbiory były bardzo dobre i żeby zawsze na naszych stołach znajdował się chleb.
Dobrych plonów, urodzaju, pogody przy zbiorach zboża, no i zdrowia dla nich, wytrwałości. Choć już mniej tych rolników u nas w gminie, ale tradycję podtrzymujemy jeszcze.